No witam kochani. 30 lipiec 2023, godzina 5:30. Melduję się na pomoście w ośrodku wczasowym Krefta Chmielno i zaczynam kolejny dzień mojego wędkowania wakacyjnego. Miałem tutaj wrócić wczoraj po południu, ale niestety nie wróciłem. Był to jedyny piękny dzień, który spędzam tutaj w Chmielnie. Świeciło słońce, było cieplutko, więc wykorzystałem ten dzień na inne przyjemności wakacyjne. Dziś niestety znowu wieje silny wiatr. Wczoraj wieczorem przyszła ulewa, nawałnica, deszcz, burza. A dzisiaj od rana bardzo silny, chłodny wiatr. Słońce wychodzi, co prawda, ale pogoda i tak bardziej listopadowo-październikowa niż środek wakacji. No dobrze, jako zanętę zastosuję zanętę trapera leszczową z dodatkiem kukurydzy, pieczywa fluo, mrożonych robaków, na hak, pinka biały, tradycyjnie kukurydza, tym razem jakaś taka waniliowa. Czy dzisiejszy dzień przyniesie jakieś efekty i rezultaty? Nie wiem, zobaczymy. Zapraszam na film. Zanętę na tej wodzie stosuję taką mocno przemoczoną, taką aż glinę. Ponieważ mówię, jest tutaj głęboko, chciałbym, żeby ta zanęta doleciała do dna. Jednak nie ubijam jej bardzo mocno w koszyku, no bo chciałbym, żeby ona też na tym dnie troszkę się rozeszła. No i pierwszy rzut wykonany. Silny wiatr, czekam na rybę. Ta efekty nie trzeba było zbyt długo czekać, 15 minut od rzutu, taka płoteczka 10 może centymetrów, ale jest dobry początek. Kolejny rzut i była kolejna rybka, więc dwie rybki już mam na koncie. W tej chwili kolejne branie, ale to wszystko ten sam rozmiar, więc nie będę wszystkiego nagrywał, ale zobaczcie Państwo, jak to daje, szarpie tą szczytówką.
No dobra, wyciągniemy. Jest, ale to sama. O, no ta może, no, dobra. No taka rybka, rybka numer 3. Słuchajcie, kochani, czwarty rzut, czwarta ryba, piąty rzut, piąte branie. Niestety to wszystko rybki w tym samym rozmiarze. Myślę, że to chyba nie było branie, tylko jakaś obciereczka. Albo jakaś malutka rybka, która nie ma siły szarpnąć moją szczytówką. Słuchajcie, sprawa tej zanęty, nie weźcie tego jako dobrą radę. Po prostu jest to mój sposób na to jezioro, żeby zanęta była bardziej domoczona i opadała na dno. W ten sposób sobie wymyśliłem. No tak jak mówiłem, piąty rzut, piąta rybka. Tym razem taka. Coś się dzieje, fajnie jest. Niestety, tak jak mówiłem, 30 lipiec, środek wakacji, silny wiatr, mrzawka, pogoda płata takie figle. Nie jest to takie przyjemne wakacyjne wędkowanie. Mam kolejne branie. Szósty rzut, szóste branie. No i zacinam. Kolejna taka nie za wielka płoteczka. Takie dzisiaj biorą.
Słuchajcie, kochani, co rzut, to rybka. Niestety wszystko w takim właśnie rozmiarze. Zabawa fajna. <laughs> Pogoda nie za ciekawa. No ale cóż. Słuchajcie, kochani, ryby dzisiaj zwariowały. Co rzut, to ryba. Niestety, no mówię, wszystko taki sam rozmiar. Haczyk dzisiaj mam ósemkę i tak zakładam. Zakładam 3, 4 pinki z 2 białe i ziarenko kukurydzy właśnie truskawkowej. No i to daje takie efekty. Natomiast mówię, myślałem, że jak założę większy haczyk, będą większe rybki, ale niestety tych większych nie udało się wprowadzić, przynajmniej na razie. Dosyć grubo to wygląda, no ale sami widzicie, jakie ryby biorą. Kolejne jakieś takie delikatne branie było, ale chyba rybka się nie zapie. Może coś tam jeszcze ją szarpie. O, no jest branie. No niestety za późno zaciąłem, ale może i lepiej. Tym razem zameldował się taki niewielki krąpik.
Łabędzie się obudziły, wypłynęły z trzcin, a ja mam chyba kolejne branie. Na pewno mam kolejne branie. Zacinamy. No i proszę Państwa, jedna z takich większych rybek w dniu dzisiejszym. Taki dosyć fajna. No taka rybka. Może być. Już się cieszę. Przybywa wędkarzy na pomoście. Godzina 8. Ryby cały czas biorą jedna za drugą. Także fajna zabawa jest. No więc słuchajcie, kochani, nie uwierzycie, ale pokażę wam. Nie jest to kolos, ale zobaczcie, na białego robaka i ziarenko kukurydzy. Kolejny lesio wylądował w podbieraku. Taki. No dobrze, kochani, dochodzi godzina 9, moje poranne wędkowanie nad jeziorem Kłodno pomalutko dobiega końca. Nie wiem, czy przyjdę po południu, czy nie przyjdę. Rybki dopisały, masa drobnicy, dwa piękne leszcze. A, piękne, fajne dosyć. No i ten niewymiarowy szczupaczek. Także, jeżeli odcinek podobał się Państwu, zapraszam do subskrypcji, polubień, łapka w górę i do zobaczenia następnym razem. Hej!